Z czego ten artysta ma żyć? Jeżeli już jest teraz internet i wszystko jest za darmo, no to my już w ogóle straciliśmy dochód jakikolwiek. Nie mamy żadnych pieniędzy. Możemy żyć tylko z koncertów.
No tak, i jest ta grupa taka no, bardzo bogatych aktorów, można z cudzysłowem i bez cudzysłowu, ale no jest taka grupa i ludziom zaczęło się takim, powiedzmy, zwyczajnym jak my Polakom wydawać, że skoro są tacy bogaci, młodzi ludzie, milionerzy, po, po jednym jakimś y, formatowym programie rozrywkowym stają się y, celebrytami, to może tym artystom naprawdę nie dzieje się krzywda, nawet więcej, żyją sobie w takim luksusie.
No dobrze. No. Tak. No, spotykałem się, spotykałem się z różnymi władzami państwowymi, którzy mówili, no przecież tu ten jeździ helikopter tego. Ja wtedy mówię, czy może mi powiedzieć, ile z tych artystów? Czy jest ich pięciu, czy jest ich siedmiu? A mamy trzydzieści sześć milionów ludzi. Ilu pan wymieni tych artystów? I każdy by miał raz, dwa, trzy, czterech wymieniał najwyżej. No może piątego wymieni. Ja mówię, to może pomijmy ten temat, bo to jest bliski zeru statystycznie. Proszę nie, takich argumentów nie używać, bo one są bliskie zeru i to jest to, że komuś się powiodło, że ktoś wygrał w totolotka, nie bierzmy tego jako, jako jakiś...
Tak, granica błędu.
<clears throat> Także też niezrozumienie. Niezrozumienie tego. Artyści, którzy teraz mamy tutaj, o, koncert robimy charytatywny, kolega sparaliżowany, wielki fotografik, ponad milion zdjęć w archiwum. Musimy dla niego robić. On nie ma z czego żyć po prostu. Marek Karewicz.
I gracie dla Marka.
Tak, dwudziestego pierwszego listopada gramy <clears throat> w Stodole, mamy taki koncert.
Dla Marka Karewicza. Mhm.
No to jest ewenement na skalę światową, także oczywiście państwo, nikt nie jest w ogóle zainteresowany. Kogo to obchodzi? Nie ma z czego żyć. No to minister powie, no to wie pan, no trzeba było sobie odłożyć. Tak? Znamy takie opowieści, trzeba było się ubezpieczyć. Tak?
Ubezpieczyć, tak.
Także to też, też to jest ta działka cała <clears throat> ubezpieczeń społecznych, e, zawód artysty, plastyk potrzebuje mieć pracownię. No jak mu wezmą pięćdziesiąt złotych za metr tutaj w mieście czy coś, no to on sobie pracownię może zrobić na powietrzu, w ogródku, w ogródku, w ogrodzie saskim, ale nie, nie może, nie stać go na, na...
Tak, na wynajęcie.
To też muszą być jakieś warunki, żeby stworzyć mu te, no mówię o plastyka akurat, tancerz, no, no każdy, muzyk,
No musi gdzieś ćwiczyć.
instytucje kultury i N G Osy. To jest tak, że mm, okazuje się, że budżet ministra kultury jest ogromny, ponad trzy miliardy złotych, ale większość idzie, jak mówimy, w mury. To znaczy w instytucje, znaczy w opery, filharmonie, w domy kultury, mury i pracownicy.
Co to znaczy?
Sekretarka, dyrektor, samochód, kierowca, administracja.
Czyli administracja i tak.
A na artystów zostaje z tego może dwadzieścia procent, może piętnaście procent. W każdym razie nikt nie chciał nam tego powiedzieć przez cały czas urzędowania pana Zdrojewskiego. Nikt nam nie chciał tego ujawnić. Ile, ile, ale wiemy, że bardzo mało zostaje, bo czujemy po sobie, że coraz mniej pieniędzy jest, więc coraz większy jest budżet, coraz mniej pieniędzy dla nas. To ktoś musi to się tym zająć. To nie może tak być. Tak nie może być po prostu. Żeby nam mury zjadały, znaczy mówię mury, to oczywiście w cudzysłowie, demagogicznie, humorystycznie pada, że, to, że te wielkie obiekty, które powstają, się bardzo cieszymy, są piękne, w ogóle cudowne, nowoczesne.
Tak, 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 tak.
Tylko kto ma w nich grać? Jak się mają ludzie, ci muzycy utrzymać i ci artyści?